No idziemy do zamku Grodno. Tu jest początek podejścia. I sobie idziemy tutaj. Witam wszystkich. Tu dziadek Janusz. Dzisiaj będę zwiedzał i chyba też podziwiał przepiękny zamek Grodno. Grodno, jeden z najpiękniejszych i najbardziej tajemniczych zamków Polski. Położony w Zagórzu Śląskim. Cieszy się bardzo długą historią, z którą splecione są niezwykłe tajemnice i legendy. Malownicze położenie na szczycie góry Chojna zapewnia widoki z jego wieży oraz najpiękniejsze panoramy na Dolnym Śląsku. Na góry Wałbrzyskie, na góry Sowie i Podgórze Wałbrzyskie.
A tu będziemy sami chodzić? Aha.
Grodno już od ponad wielu, wielu, wielu lat przyciąga turystów. Jest to bowiem jeden z pierwszych zamków na Śląskich, na Śląsku, przepraszam, udostępnionych do zwiedzania. A jego mury kryją liczne zagadki i sekrety.
Donośny głos.
Wciąż są żywe wzmianki o zaginionych skarbach.
Ja to... Witam Państwa serdecznie na Zamku Grodno. Można także od razu sprostowanie, dawno na mnie Andrzej u górali Jądrek albo Jędrek, jak to woli.
Zapraszam bardzo do oglądania.
Proszę, niskopienny, ale góral. Góral górcowy. Górcowy, tak. Wkręty. To też jest technika budowlana. Ale muszę Państwu powiedzieć, że dobrze Państwo wiecie, że wszystko pracuje. I na przestrzeni wieków, jeżeli mur, więźba dachowa pracuje, a nie jest dobrze... Słuchajcie, czy widzicie Państwo budynek bramny średniowieczny? Budynek bramny bronił dostępu do Zamku Górnego. Była opuszczana jeszcze krata w momencie jakiegokolwiek zagrożenia. I budynki bramne były dobrze obsadzone, ale były też i basteje, mury, bardzo dużo skrzydeł.
Pierwszy chór Boży przy tronie Boga Wszechmogącego Pana naszego. Tutaj mamy akurat dwa malutkie serafiny. Jeden aniołek i drugi.
To chyba stajnie musiały być.
Ma to symbolizować, że jak kobietę przekroczysz próg sieni zamkowej, to nic ci nie grozi.
No, coś w tym stylu mogło być.
Żaden czort do zamku się nie wedrze. Dokumenty. Ta dziewica w Norymbergi potrafiła, czy we Flossenburgu, y, ich pochłonąć. I ewentualnie może wróg zmienił zdanie i odszedł, odpuścił. Krypta grobowa rodziny von Seidlitz. To jest ta rodzina, która zamek do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku miała w posiadaniu, ratowała go, do później go doposażyła w broń białą palną.
Rosjanie
Mamy tu herby rodowe po stronie matki i ojca, czyli klamra od pasa, tak zwana szekla, pasa rycerskiego po stronie ojca i matki. To świadczy o tym, że rodzice Konrada von Seidlitz, który miał dziesięć lat jak zmarł, byli ze sobą spokrewnieni. Daleka kuzynka poślubiła dalekiego kuzyna. Żeby nie rozproszyć majątku władzy, często w takich rodach zamożnych to robiono. Kazirodztwo, tak, dosłownie. Yy, ale takie to były czasy i naj, najpotężniejsze rody w Europie często to stosowały. Nie dość, że Konrad zostawia nam tą informację, tak, niezwykle poważana. W miejscu popełnienia zbrodni, w miejscu wskazanym były różne krzyże wstawiane. Na krzyżu były grawerowane narzędzia zbrodni, którym kogoś, że tak powiem, zaciupano. I chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli była wdowa, a nasz majątek się uratuje.
Uratuje.
W przeddzień ślubu, bo urobiono naszą kasztelankę trzynaście czternaście lat. Co ona miała zrobić, bidulka? Rycerza, powiem ci niewiasto, wysłano daleko, żeby nie było jatki, gdyby się dowiedział, że będzie wesele z nie tym, którego ona nie kocha. Flaki to by tutaj były na murach. Uff. Ona była cały czas praktycznie dobrze doświetlona od strony wschodniej przez południową. Były okna witrażowane, ściany były pokryte polichromią, bogato zdobione stropy i podłogi. Nie dość tego, ta sala miała, czuję mocz. Korzystał i nabyć, a co dopiero odbudować zamek. Epidemie też swoje robiły. Ta część, ta część to jest średniowieczna. Proszę. Pani w sanepidzie pracowała, tak? No wie pani co, bo ja akurat miałem studnię zalaną i pojechałem do wodociągów, dzwoniłem do sanepidu, nie odbierali i dali mi proszek taki, ale inny przyszedł, miał mi taką butelkę, nie wiem jak to się nazywa. Będzie pan pompował, studnię pan objedzie z góry na dół, yy, potem poczeka pan chwilę, spłuka pan kilka razy, to już pomogło. Woda cymes. Ale nie mam pretensji do sanepidu. Musi być. Musi być, bo byśmy się wszyscy...
Oj.
Koniecznie trzeba wejść na wieżę. I wcale nie jest taka wysoka, jak się wydaje. Po wejściu na wieżę ukażą się nam wspaniałe widoki. Oczywiście pod warunkiem, że będą te, do tego dobre warunki. A ja dzisiaj miałem, jak widać, warunki bardzo dobre, tylko niestety wiało. I to wiało zimnym wiatrem. Oglądajcie sobie i podziwiajcie.
Bo ja takie widzę, widzę wszystkie.